Bajki dla najmłodszych przedstawiają ślimak, który chciał być szybki. W małym ogrodzie pod wielką lipą mieszkał ślimak imieniem Gucio. Gucio był miły, uprzejmy, miał piękną muszlę i jedno wielkie marzenie. Chciał być najszybszym stworzeniem w ogrodzie. Ale Guciu, ty jesteś ślimakiem, koniec, śmiała się biedronka Lula. Ślimaki są powolne, ale mądre, mówił poważnie dżdżownica Zenek. Ale Gucio nie chciał być powolny. Ćwiczył codziennie. Pełzał w kółko wokół kamienia, skakał na swój sposób przez patyki, a nawet próbował zjeżdżać z liścia jak zjeżdżalni. Pewnego dnia ogłoszono wielki wyścig ogrodu. Udział brały same szybkie stworzenia, jaszczurka, konik polny, pszczoła, a nawet myszka polna. Gucio też się zgłosił. Wszyscy spojrzeli na niego z niedowierzaniem. Ty? W wyścigu? Zapytał konik polny. Przecież zanim wystartujemy, ty będziesz dopiero na linii startu. Ale Gucio nie przejmował się. Nie chodzi o to, by być pierwszym. Chcę spróbować. Wyścig się rozpoczął. Zwierzątka pędziły, aż wiatr huczał w liściach. Gucio pełzał powoli metr po metrze, zostawiając za sobą srebrny ślad. Po chwili pszczoła zaplątała się w pajęczynę, myszka wpadła do kałuży, konik złamał nogę przy skoku przez kamień, tylko Gucio powoli, uparcie przesuwał się do przodu. Mijały minuty, potem godziny, Gucio dotarł do mety. Ostatni, ale co się okazało? Był jedynym, który dotarł. To niemożliwe, zawołała Lula. Ślimak wygrał wyścig? Bo nie poddał się po drodze, powiedział Zenek. I nie chciał być najlepszy, chciał tylko dokończyć to, co zaczął. Od tej pory Gucio nie marzył już o szybkości. Został trenerem cierpliwości i uczył wszystkie młode ślimaki, że czasem powoli znaczy najlepiej.